Jak zakopie się kiełbasę, to pogoda ma nam dopisać.
I
Więc w pięć bab.
Motyw przewodni naszego życia może nie, ale...
dwieście pięćdziesiąt złotych ten sznureczek. Złoty dziewięćdziesiąt dziewięć na promocji.
Więcej będziemy pić za już po ślubie niż przed ślubem.
Krysztale! Oh. Pogoda jest wspaniała. Eee...
Było totalnie spontanicznie. Nikola się nie spodziewała, to jedno. Ja się nie spodziewałem, że się wtedy świadczy. Co, mogę pocałować?
Bierzemy ślub?
Tak jest.
Miałam nie płakać. <laughs> Miałam żarty chodzić opowiadać.
Już mi serduszko mocniej bije.
No, mi też. Fryteczki są moim życiem.
To dla mnie!
On wyrzucił pół opakowania frytek przy mnie. Nic z tego nie będzie. <laughs> Chcemy, żebyście się wyhasali zaraz do jednych z fajniejszych piosenek, jakie znam, i tutaj nie będziemy się z tym kłócić, bo to nasze wesele.
Niespełnione ambicje raperskie.
Ja nie byłam spokojna wcześniej, ale brat żubrem poczęstował.
Ale nikt tak nie poprawi jak mamusia. Jak mamusia zrobi spinkę, to nie ma wiadomo czego.
Co prawda, to prawda.
Jest wpyte. Jest wpyte. Lepiej nie będzie, no. Jak dzisiaj.
Piankę tylko powąchałam. Mamo, nieprawda.
To jest maks, co mogę.
Co mogę z siebie wydusić.
Nie widziałam, Nikolka, że ty taka modelka.
Ja też.
Baby, I love you very much. Baby, I want you to touch me.
I'll be a dirty little secret. Promise I can keep it. Put your legs up to the ceiling. Oh baby, what a feeling.
Rozwodowe.
Trzy, dwa, jeden!